Czacior.
Mam co ci poradzić, to masz mikrofon gówniany.
Dobra, Karigoda. Okej, Karigoda tutaj cały czas. Ja sobie idę do 2. Liście. Będę mówił, że byłem z Karigodą jak coś. Że byłem z Karigodą. Sabotaż komsów, no to dobra, idziemy z trąbą. Kurde, ale ktoś, kto sabotuje ten komsy, to musi być dobry wariat. Majki Kiślu. Majki Kiślu. No, Majki Kiślu, proszę do... Kurde blade. Oj, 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 oj. Murciks. Murcik strąba, Murcik strąba. Murcik strąba, dobra, dobra. Dobra, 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 dobra.
Dobra, robiłem sobie kartę z patecem w adminie, zamknięte były drzwi do storage'a, pobiegłem do góry i było ciało Mamiko. I to jest moja historia. Nie wiem, co się wydarzyło.
Ej, Kiślu gdzieś po prawej stronie chyba musiał umrzeć.
Ja byłam teraz w storage'u zamknięta.
Wiem, że Kiśla, zanim pobiegłem do O2, no to Kiśla jeszcze w elektryku widziałem.
Kiślu pobiegł na prawo.
Freeze potem zniknął, ze mną był Kiślu i razem z Kiślem wybiegaliśmy z elektryka.
Pamiętajcie, że ktoś włączył komsy. <laughs> Wiecie, kto włącza komsy?
Kto?
Pamiętam, stary.
Ja nie odpalałem wtedy komsów.
Ja żartuję.
Ale tym razem odpaliłeś się, prawda?
Nie, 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 nie. Moment, nie. Ja nie jestem impostorem, nie jestem impostorem. Bym się nie przyznał przede wszystkim, gdybym był impostorem, że z Kiślem się widziałem.
Jasiu, Jasiu, ale posłuchaj. W elektryku byłem jeszcze z tobą ja. Jak się składa, że z niego wychodziłem, Kiślu wybiegał jako pierwszy i w stronę storage'a. Ja na początku uznałem, że sobie zobaczę, gdzie pójdziesz. Ty tak trochę poszedłeś w W stronę Lower Engine.
Jacob jest kozakiem.
Tak, tak, no.
Ja idę w prawo.
Jacob jest kozakiem.
I teraz już nie wiem, co zrobiłeś. Powiedziałeś, że skończyłeś w O2. Bardzo ciekawe. Kiślu wiem, gdzie dokładnie zginął, jeżeli tylko został tam dalej. Kiślu robił sobie pobieranie w kompach. Kiślu robił pobieranie w kompach, bo ja go mijałem, kiedy biegłem do nawigacji.
A ja Do O2.
To na pewno nie Murcix.
Niestety
To nie Murcix. To nie Murcix.
Że ja się przez kafeterię do O2?
No, mi się wydaje, że to też może być nie Patec, ani nie Murcix, ale no pamiętajmy, że Mamiko mogła zginąć na początku, bo tam było bardzo tłoczno.
A czemu ty mnie clearujecie?
Murcix pobiegł gdzieś w kierunku admina. Murcix pobiega gdzieś w kierunku
Ej, ale ja nie wiem, Czacior, czy ja z Jaśkiem nie szedłem czy ja Jaśka się nie mijałem jak z Kiślem szedłem.
Tak, ja robiłam kabelki w storage'u i mnie zamknęli w tym storage'u.
Na bank to jest Karigoda.
To niezły strzał. Murcix, ja wybiegałem w lewo, ty pobiegłeś do admina i pobiegłem w lewo.
Nie, Trąba, nie wiem co mówisz, bo mówisz jakbyś miał, nie wiem, majtki jakieś na twarzy czy coś.
<laughs> Majtki na twarzy! <laughs> Ale mu powiedział. Te, chyba masz galoty na mordzie.
Ty, założyłeś chłopie kaptur na głowę.
Majciochy brudne, czajcie, że śmierdzi.
Tak.
Ej, dobra, to wiecie na kogo czy nie?
Nie.
Dał na Karigodę standardowo.
Imo.
Ja nie mogę z tym człowiekiem.
Ja skipuję.
Czekamy w mapie, czekamy w Among Usa.
Patrzmy na tatę Poli.
Tata Poli.
Ale nie cringe, czacior, tylko ja mówię jak ten, że nie cringe, nie? Bo wiecie, że to chodzi o to, że to właśnie nie jest cringe, bo to jest tłumaczenie żartu. Znaczy nie tłumaczenie żartu, tylko... A, ty nic nie zrozumiesz, ty będziesz hejtował zawsze.
O 4 złote.
Okej. Przyjmuję.
Się czasami zastanawiam, czy to jest sens, że ja tak samemu idę robić jakieś rzeczy. Wydaje mi się, że to nie ma żadnego sensu. Ej, musimy iść wszyscy. Bo tam reaktor umiera na drugiej stronie. Jacob w drugą stronę? What is playing w ogóle? Czemu nikt tam nie szedł? A, bo Jacob tam nie szedł, bo on mógł sprawdzić, żeby poszukać jakiegoś ciała martwego. Freeze i Mini Mike. Ty, ty, ty. Ty, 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 ty. Ty, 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 ty. No dobra. No i co? I teraz nie mam żadnego alibi. Właśnie dlatego się powinno iść. Robiłem to. Dobra. Okej. Okej, nie podoba mi się to. Witam wszystkich tu serdecznie. Wchodzi Mike Patecki, robi się bezpiecznie. Proszę Państwa, zanim powiem, gdzie było ciało, chciałbym się dowiedzieć, gdzie skończyliście rundę.
Kafeterii.
Admin. Biegłem ze storage'a dołu.
Ja na kamerach skończyłem rundę.
Okej, dobra, trąba.
Ja byłem z trąbą przy kamerach. W sensie ja biegłem, ja nie byłem na kamerach, tylko biegłem z reaktora.
I zobaczyłeś tam trąbę?
Wiesz co? Tak. Znaczy stał na kamerach chyba.
Dobra, moim zdaniem to jest trąba, bo ciało było w elektrykalu, to było Murcix, zamknęły się drzwi. Nie Murcix, nie Murcix. No cicho, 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 chodzi mi o ciało, jakieś tam ciało, nieważne. Było ciało i później, proszę państwa, ktoś zamknął drzwi, wszedłem do tego elektrykala i tam było ciało. Czyli to znaczy, że musiał zwentować. I teraz cicho, zaraz trąba będziesz mówił. I chodzi o to, że kto był w kafeterii?
Ja.
Michael? No dobra, no w sumie to mógł być trąba, ale nie musi być. Dobra, nie wiem, nie znam się.
Całą grę, ani Majka nie całą grę.
Ale moim zdaniem mogłeś trąba wentować do kamer, that's it.
Kościół, to nie byłem ja.
Czekaj, czekaj, a jak już, bo nie poznaliśmy lokalizacji chyba.
Ale...
Jasio gdzie jest?
Nie, ja skończyłem w adminie, biegłem ze zdalnego storage'a, liście spuszczałem i do admina
A, i Murcik też admin, tak?
A gdzie ciało znalazłeś, Patec?
biegałem akurat.
W elektrykalu. Zamknięte drzwi.
Chłopie, gdzie tu do elektrykala, człowieku?
Dobra, Michael.
Ale zginęły dwie osoby chyba. Freeze też zginął, co? Czy nie?
Tak, no.
Wydaje mi się, że zginęły dwie osoby.
Nie, jest dwóch impostorów? Nie damy rady.
A my zabijaliśmy jakiegoś, czy po prostu zginęli?
Mamiko chyba zabiliśmy.
Nie, w pierwszym też były dwa kile.
Skip był, skip był.
No to w takim razie jakby nie było, no nasze wspólne potwierdzanie się nic nie zdaje, bo tu każdy widzę jakby w parach się potwierdza. Murcik, ty jesteś z Jasiem w adminie?
Wiesz co, no ja jestem w adminie, ale ja się nie widziałam. Ale nie wiem, czy on... Nie wiem, czy go po prostu nie widziałam, bo robiłam download i on może wszedł w tym czasie. W każdym razie ja byłam tam sama.
Dawno wbiegłeś, Jasiu, do admina?
Nie, akurat wbiegałem, bo mam ostatnie zadanie w adminie.
Ty, to może to był...
Ostatnie zadanie?
Ej, dobra!
Ja mam jeszcze z trzy taski, a robię cały czas.
Ej, dobra, na kogoś musimy polecieć chyba, nie? Czy nie?
Dobra, nie wiem, mi śmierdzi Jasio, ale...
Nie, nie.
Mi śmierdzi Mini Mike, bo stawiał tak bardzo na Karigodę, teraz nic nie zrobił całą rundę, nie wiem, o co chodzi.
Ej, co się zda... Co jest? Nic się nie ten? Nie mogłem kliknąć. Przypał fest.
Że śmierdzi, to proponuję to umyć.
Czy jak zabiją dwóch, to jest przypał? Nie, no jest za niebezpiecznie, jest za niebezpiecznie. Jest za niebezpiecznie, jest za niebezpiecznie. Ja idę czacior do tego. Kurde, wiedziałem, że to trąba. Chciałem na niego pieprze. Chciałem na niego dawać. Cholera jasna. Widzieliście czat. Widzieliście, dałem na niego na końcu, żeby prawda, że tak chciałem dać? Prawda, że tak chciałem dać? Nawet zaznaczyłem na niego, nie?
Mówiłem, że Karigoda!
O, masakra.
Nie miałem pewności, czy zabiłeś, więc dlatego tak grałem ostrożnie, sorry.
Mówiłem, wiedziałem.
Ej, ani raz nie byłam impostorem jeszcze.
Dobra.
Zmieńmy serwer.
Patrzcie, Jacoba zabije, bo był na samym końcu. Nikt się tego nie skapnie. Nikt się nie skapnie. Nikt się nie skapnie tego.
Kiślu zabił na kamerach i... No i tyle mam do powiedzenia.
A kogo zabił na kamerach?
Kiślu zabił Karigodę na kamerach, ciało leżało koło trąby.
Okej.
Potwierdzam, że było zgaszone światło i ja potwierdzam Karol.
I already voted.
Ja potwierdzam Karol. Karol zawsze biegnie na kamery, ja mu teraz na pewno ufam, bo były kamery. Karol zawsze.
A gdzie było ciało? Gdzie było ciało?
Koło nawigacji.
W przejściu między wyjść, tak jak jest pierwsze wyjście, jak jest O2, wychodzisz z O2 i możesz iść do góry na weaponsy, tam.
A, okej. I to Kiślu? Dobra.
To tak, to Karigoda, a ty stary Poli Jacoba zreportowałeś, gdzie było ciało?
Nie, ja Karigodę zreportowałem.
A, okej.
Aha, dobra, czyli tam były blisko dwa ciała.
No, to się wszystko zgadza, pozdro.
Kogo zabić? Czacio, kogo zabić? Mówcie mi, kogo zabić, to go zabiję.
Na mamika, na
Patrzcie, to jest solo gierka, solo winning. Czekam se tyle czasu. Zrobimy se może ten, jakiś sabotaż. Kurde blade, zrobimy se ten. Wyjdę se stąd.
O kurwa.
Dobra, drugim killerem jest drugi zielony, czyli Patecki.
Dobra, słuchajcie.
Dobra, Patecki.
Dobra, słuchajcie! Dobra, słuchajcie!
Nie,
Patecki zabijam i wskakuję się do Wenta! Patecki, jak zrobiłeś?
Patec, minąłeś mnie z Murcik i Murcik nie żyje po 5 sekundach. Więc
Dobra, słuchajcie.
Ja ufam
A co jeżeli ci powiem, że wchodzę do Elektrikala?
Easy win, easy win. A tam ktoś zabija!
Dokładnie.
No to powiemy ci, że
To znam, Patec.
Dzień dobry, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Ja pierdzielę, czemu tak szybko przyszedłeś?
Nie, ale przepraszam, ale
Patec, ty jakoś...
A nie, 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 to nie do ciebie, to oni ze sobą bagietkę.
Easy, dwóch impostorów.
Spokojnie, Kamil.
Ja nie wiedziałem, że kamery działają jak
Ej, ja stałem na tych kamerach specjalnie, czekam, niech mnie ktoś tylko zabije, bo wiem, że tam Karol.
Słabo, słabo, słabo.